Dziękuję bardzo. Mam na stojąco zaraz niekoniecznie, bo łatwiej będzie mi siedzieć, bo się w międzyczasie stałem niepełnosprawny. To nie jest dobra wiadomość, ale otwiera nadzieję, że może jeszcze coś się poprawi w moim życiu. Siadaj. Proszę Państwa, ja mam stosunek taki, jak mają hagiografowie do tych postaci świętych, więc jest dużo zafałszowania prawdopodobnie, brak obiektywizmu w tych moich opiniach dotyczących Czesława Czapówa i jego działalności. Tym bardziej, że łatwiej mi mówić o jasnych stronach, wspaniałych stronach współpracy naukowej, aktywności Czesława Czapówa, jego pasjach osobistych, filmowych, artystycznych. I dla mnie jako studenta on się jawił jako tak zwana, sloganowo już można określić, osobowość renesansowa. Potem poznałem jeszcze parę innych osobowości renesansowych, ale to było też powodem uwag krytycznych, że Czesław Czapów uprawiał swoisty wszystkoizm i łapiał teorię dezintegracji pozytywnej i wykolejenie społeczne i z amerykańskiej socjologii czerpał dużymi garściami, zwłaszcza w rozprawie o gangach. No a ponadto był fenomenem w tym sensie wydawniczym, że gdy zabiera głos Kazimierz Pospiszyn, który niemało zresztą napisał na temat resocjalizacji i nie tylko resocjalizacji, ja już nie wypomnę psychologię kobiety oraz różne rozmaite opracowania nawiązujące do mitów greckich, no to wydaje się, że Czesław Czapów na tym tle był takim człowiekiem myślącym neopozytywistycznie. To znaczy, jak gdy byłem studentem, to tak jakoś ceniło się twardą metodologię. Potem trochę mniej twardą. No, przejawem tej mniej twardej metodologii jest na przykład właśnie wspomniany profesor Pospieszyl, który mam nadzieję powie o jego fascynacjach, zwłaszcza o tych książkach wydanych we wczesnych latach 60., to znaczy Niebezpieczne ulice, czy Johnny stanie się gangsterem, to jest wyraźne nawiązywanie do tych amerykańskich rozwiązań. Potem lata 60. psychodrama. Na długo przed wymyśleniem tak zwanej twórczej resocjalizacji Czesław Czapów i Gabriela Czapów napisali książkę Psychodrama o socjoterapii i technikach Moreno, która zainspirowała rozmaite kierunki badawcze, a także sztuki teatralne, chociażby Jakoś nazywał ten Głowacki, który przecież wystawił też sztukę psychodramat z udziałem aktorek, ale także i wychowanek z zakładu poprawczego w Falenicy. Zresztą do Falenicy Czesław Czapów jeździł ze mną. Ja już wtedy miałem samochód, malucha, więc mogliśmy podróżować. Jak jeździł również ze mną do zakładu poprawczego w Laskowcu. Wspominam jego wyjazdy. Kiedyś jak wracaliśmy, no to ja mówię, no Czesiu, ale co ty tam powiedziałeś? Powiedziałeś jakieś teoretyczne rzeczy, których wychowawcy nie rozumieją. On mówi, no to co miałem powiedzieć, że trzeba zwiększyć stawkę żywieniową dla tych wychowawców, to będzie lepiej w funkcjonowaniu zakładu poprawczego. No to nie na tym polega resocjalizacja. No też <clears throat> uczestniczył przede wszystkim w ekspertyzach. Trzeba to powiedzieć, sam uczestniczyłem w tych ekspertyzach, to jest rzecz wstydliwa trochę, ale trzeba o niej wspomnieć. Mianowicie w 1974 roku profesor Jedlewski, ja młody asystent i Czesław Czapów pojawiliśmy się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. O, to już teraz podejrzana sprawa, co my tam w Rakowieckiej robiliśmy. A my robiliśmy ekspertyzę publikacji dla młodzieży. To znaczy ja się zająłem komiksami, Czesio zajął się kryminałami, te serii Tygrys, Złoty Klucz i coś tam jeszcze. I była nawet burzliwa debata i niektórzy nam potem wypominali tę tak zwaną współpracę. No ale myślę, że to się dobrze skończyło, dlatego że powstało potem wiele interesujących prac na temat kultury młodzieżowej i podkultury przestępczej, którą badał już w latach 60., w 66 roku przecież zapoczątkował takie badania w Polsce Stanisław Jedlewski, który ściągnął Czesława Czapówa do pracy na Uniwersytecie Warszawskim. Przecież nie będę streszczał teraz poszczególnych faz życia i tego, co Czesław Czapów robił. Chcę tylko powiedzieć, że my jako Zakład Pedagogiki Resocjalizacyjnej, kiedyś Zakład Oddziaływań Resocjalizujących, różnie się nazywaliśmy w różnych okresach, w zależności od tego, kto był szefem, a szefem tak się złożyło, że ja byłem przez 30 lat, dopiero sobie później sprawę z tego zdałem, że tak długo, bo Czesław Czapów nie był tak długo kierownikiem zakładu, bo umarł, a profesor Jedlewski, bo w 76 roku został zdjęty z kierownictwa instytutowego, ale przyszli nowi dyrektorzy, między innymi dyrektor Bałandynowicz, którego zawsze dobrze wspominam i dzięki niemu mamy tę salę pod wezwaniem świętego Czesława Czapówa, w tym sensie, że gdyby nie on, to nie udałoby się tego załatwić. Jakoś nie miałem szczęścia do tych administracyjnych rozwiązań, natomiast moi koledzy młodsi i mądrzejsi, trzeba dodać, potrafili to zrobić i do tej pory Spojrzałem na sąsiadkę profesora Bałandynowicza, na panią Darię Andrejew-Bączek, której mężów znałem. Przepraszam bardzo, że w liczbie mnogiej się wyrażam.
Nie żyją.
Tak, obydwaj nie żyją, to więc nie zazdroszczę. Dareczka odegrała w życiu Czapówa i w moim bardzo ważną rolę. To była osoba deorganizująca dwóch szalonych typków. Jeden Pytek, czyli ja, i drugi szalony Czesław, który filmy oglądał od dechy do dechy. Wystarczyło rzucić jakieś pytanie, to jak pies rzucał się na kość i nie dopuszczał nikogo do głosu, i to była technika opanowywania Czesława Czapówa, który zadawał pytanie lektur, ale nigdy nie egzekwował, nie sprawdzał, tylko wystarczyło mu dać pytanie jakieś, a on wtedy 45 minut z głowy. No i wtedy świetnie, odprężeni, bo nikt nie dostał żadnych tam negatywnych ocen. A zresztą Czesław Czapów chyba rzadko kiedy stawiał oceny negatywne. Ja nie przypominam sobie czegoś takiego. W każdym razie zaistniał rok 72, ale zanim zaistniał ten rok 72, no to była cała grupa uczonych, o czym trzeba jednak przypomnieć w tym gronie, chociażby ze względu na obecność świetnego kolego naszego, profesora Jacka Kurczewskiego, który wiele ma rozmaitych zasług. Wszystkich tytułów nie byłbym w stanie wymienić, marszałkowskich, państwowych itp. Mianowicie, zanim zaistniał 72 rok i powstał IPSiR, no to ta grupa uczonych, ojców założycieli, już nie będę wymieniał, chociaż dla młodego pokolenia należałoby powiedzieć, kto to był, ale było tych osób 4 do 5, w porywie do 7 i między innymi jako młody adept socjologii, wybitny człowiek, za dużo nie będę mówił, bo mnie zaraz Jacek kopnie w kostkę, bo kiedyś byliśmy tutaj na spotkaniu z Japończykami, to coś powiedziałem nie po japońsku, tak, w kostkę. Faszysta.
Masz,
Tak, mam. I to było w tej sali dokładnie. To przyjechali nauczyciele z Japonii i dowiadywali się, co to jest wychowanie, przysposobienie obronne. I byli bardzo zachwyceni, że my mamy taki przedmiot w szkole podstawowej, średniej jak przysposobienie obronne. Mówi, tak, to jest ta linia. No ale wracam do roli Darii. Otóż Daria potrafiła uporządkować ten chaos, a zwłaszcza chaos związany z organizacją pierwszej rekrutacji w IPSiR-ze. Tych pierwszych absolwentów, którzy wyzygowali, nie wiadomo co to było. Jakaś hybryda pedagogiczno-psychologiczna, socjologiczna, prawnicza z wybrzuszeniami potem, jak się okazało, no, a to takimi, a to innymi. Już nie będę nawiązywał do tego, ale owe wybrzuszenia były kością niezgody w pewnym sensie, bo to nie zawsze było tak pięknie i kolorowo, w wyniku czego Czesław Czapów, nie wiem, czy to akurat związek przyczynowo-skutkowy istniał, no, zapadł na zdrowiu, mnie wtedy w Polsce nie było i trochę się czułem <clears throat> jako ten Judasz, ale to ten wątek Judasza, jeżeli nie zapomnę, to rozwinę. I gdy wróciłem ze Szwajcarii ze stażu, okazało się, że Czesława Czapówa nie ma. Nasz zakład pedagogiki resocjalizacyjnej jest rozbity. Ja należę do zakładu profesora Jankowskiego, który był wtedy bardzo takim, że tak powiem, aktywnym, modnym, o właśnie, to modnym facetem i działał w rozmaitych gremiach i tak dalej, i tak dalej.
Na topie. Na topie.
I ten 76 rok się zapisał fatalnie dla zdrowia Czesława Czapówa, bo on był delegowany z tego instytutu, był zatrudniony na Wydziale Pedagogicznym, ale poniekąd to, że dostał kopa, to spowodowało, że intelektualnie się rozwinął, w tym sensie, że napisał wreszcie książkę, która jest dziełem jego życia, najlepszą moim zdaniem. Myślę o tej książce z 1978 roku o metodyce resocjalizacji, wychowanie resocjalizujące. Bo wcześniej z Jedlewskim, to już zanim powstał instytut, wydali pierwszy podręcznik pedagogiki resocjalizacyjnej w PWN-ie w 1971 roku. No ale to chcąc nie chcąc przypomina rozmaite inne zasługi. Natomiast to, że był zmuszony do pracy w domu, spowodowało, że wyłożył zagadnienia pedagogiki resocjalizacyjnej tak jasno, jak nikt dotąd. Opracowania dotyczące wykolejenia społecznego, nieprzystosowania społecznego nie były obecne. Pisała o tym Maria Grzegorzewska, ale napisała cienką broszurkę. Potem, ale to było później, w latach 80., książkę Nieprzystosowanie społeczne czy Niedostosowanie społeczne napisał obecny tu profesor Pospieszyl z panią doktor Żabczyńską i to funkcjonowało długie lata. Ja miałem zastrzeżenia co do pojęcia nieprzystosowanie społeczne, niedostosowanie społeczne, wolałem nieprzystosowanie, a Czesław Czapów oczywiście był przeciwny stosowaniu pojęcia nieprzystosowanie, mówił o wykolejeniu społecznym i jak się okazuje słusznie, bo nawiązywał potem do teorii dezintegracji pozytywnej Kazimierza i wątek tak zwanego pozytywnego nieprzystosowania społecznego wraca znów.
Dąbrowskiego.
Zresztą będzie chyba o tym wspominał pan profesor Bałandynowicz, znakomity orator, oby tylko nie przekroczył limitów czasowych. To ma niezwykły talent. Zdaje się, że ja przekraczam już te limity, bo 10-15 minut zamierzyłem opowiadać. I cóż, Powstało parę opracowań, między innymi praca magisterska dotycząca Czesława Czapówa. Miała powstać praca doktorska, nie powstała, natomiast powstała książka o współpracowniku naszym i założycielu Stanisławie Jelwieckim, napisana przez Małgorzatę Michel albo Michel z ośrodka krakowskiego od profesora Urbana świętej pamięci, a ten Urban pochodził, jak to mówię, jak to w Biblii, ten zrodził tamtego i Abraham Izaaka i tak dalej, czy odwrotnie. Ona napisała o Stanisławie Jelwieckim. Natomiast nie ma odważnego, który by napisał książkę o Czesławie Czapówie. I teraz na zakończenie, tak, co zrobiliśmy dla Czesława Czapówa? Dla jego pamięci parę tych konferencji. Pierwsza była już w 1992, 80 roku. Następna była 10 lat później, 20 lat później. W końcu w 2003 roku została wydana książka, która leży tutaj obok, ona się nazywa Czesław Czapów, Świadectwa trzech pokoleń. Ja miałem być redaktorem naczelnym tego, ale zacząłem słabować zdrowotnie. Krótko rzecz ujmując, już się czułem lekko wypalony i zrujnowany, czego skutki dopiero się ujawniły po śmierci mojej córki, właściwie od 80, przepraszam, od 23 roku, 22, 3 roku jestem w stanie, że tak powiem, dezintegracji, nie pozytywnej, ale negatywnej. Także jak niektórzy niedawno mnie widzieli, to widzą, że tylko zostały mi wielkie uszy i wielgachny nos. No i ambicje znacznie zmniejszone. Chcę powiedzieć, że Czesław Czapów
Głośne protesty. Powinny się odezwać głośne protesty.
był gościem u nas w domu. Nie będę opowiadał tych toryjek, on był pełen poczucia humoru. Chcę powiedzieć, że również uczestniczyłem w życiu rodzinnych, psy znałem osobiście, a ostatni raz na cmentarzu u Czesława Czapówa byłem wtedy, kiedy chowaliśmy jego żonę Gabrielę Czapów, która była pedagogiem, pełniła funkcję pedagoga szkolnego w liceum Czackiego, nie wiem, 27 chyba liceum Czackiego. Jednym słowem, Czesław Czapów zapisał się jak najlepiej złotymi zgłoskami, <clears throat> aczkolwiek miałem wiele tam krytycznych uwag, ale nie wiem, czy to pod wpływem ślepoty, czy właśnie wytwarzania się ikonografii związanej ze szkołą, warszawską szkołą resocjalizacji, jakoś te wątki krytyczne umknęły mi z pamięci. Mam nadzieję, że moi koledzy wypowiedzą się tutaj o tym, co uważają za istotne albo co zapamiętali w szczególności. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i przeciągnięcie troszkę tych granic czasowych.